Cześć, zanim przejdziemy do konkretów, kilka spraw organizacyjnych, ponieważ po pierwsze, film ten stworzony jest we współpracy z bukmacherem Betclic, a po drugie, zakłady bukmacherskie są dozwolone tylko i wyłącznie od osiemnastego roku życia, no i musicie o tym pamiętać. Mamy nową, bardzo fajną promocję w Betclic. Po rejestracji z linku poniżej możecie zagrać swój pierwszy kupon za maksymalnie dwieście dwadzieścia osiem złotych. Jeśli wejdzie, wszystko będzie wasze, do wypłaty, robicie z tym co chcecie. Zaś jeśli ten kupon nie wejdzie niestety, no to wraca do nas, do Was równe dwieście złotych, ponieważ dwadzieścia osiem złotych to podatek. I te dwieście złotych zwrotu wystarczy tylko raz obrócić po kursie dwa czternaście. Rzecz jasna, to dwa czternaście to jest kurs najniższy. Możecie dawać zdecydowanie lepsze kupony z większymi kursami. I także po tym jednokrotnym obrocie cała kasa jest już dla Was. Także witajcie na kanale Typerskim, pamiętajcie o tym, żeby subskrybować kanał i dawać łapki w górę, ponieważ bardzo pomaga nam się to rozwijać. A teraz lecimy z typami na dziś. Zanim przejdziemy do naszej propozycji, mamy jeszcze szybki konkurs do wygrania codziennie pięćdziesiąt złotych w Betclic. Aby wziąć udział, musicie subskrybować kanał, dać kciuk w górę pod filmem i w komentarzu podajcie dokładny wynik i minutę pierwszego gola w meczu między Polską i Szwecją. Później dopisujecie swój login z Betclic. Typujemy do godziny dwudziestej czterdzieści pięć. Gramy dubla na piłkę ręczną. Zaczynają się play-offy w Lidze Europejskiej, no i wydaje nam się, że francuskie drużyny na własnych halach będą chciały narobić sobie nieco przewagi przed meczami rewanżowymi. W pierwszym meczu Toulouse gra z Benficą, no i tutaj Liga Francuska jest zdecydowanie wyżej niż portugalska. Tak więc moim zdaniem Toulouse nie powinna mieć kłopotów z ograniem Benfiki, choć kursy na to nie wskazują, to jednak Toulouse nie jest tak słabym zespołem, jak na to właśnie wskazują notowania bukmacherów. Gram tutaj to, że Toulouse wygra pierwszy mecz na własnej hali, no co będzie w rewanżu, to już nas tutaj nie interesuje, a tam może być różnie. Drugi mecz, Nantes gra z Füchse Berlin, no i tutaj również gram to, że gospodarze ten mecz wygrają. Jeśli chcą robić przewagę nad niemieckim zespołem, no to właśnie na własnej hali. Zwykle w meczach, kiedy te drużyny ze sobą grały, no to Nantes na własnym stadionie radziło sobie z Berlińczykami, no i liczę na to, że podobnie będzie również i tym razem. Dzięki za to, że oglądaliście. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować kanał, dawać łapki w górę. Mam nadzieję, że dzisiejsze granie będzie zielone. Do zobaczenia.